Tak? Z ciepłym piaskiem na wierzchu, prawda, Kacper? Trzeba, żeby było lepiej.
No i tak, to można odpoczywać chyba.
Ja mali.
Mamy drugi dzień wakacji. Kacper wstał bardzo wcześnie. To do niego niepodobne. A dlaczego ty, chłopczyku, wstałeś tak wcześnie?
No bo dzisiaj będę jeździł z tatą samochodzikami.
Aha, no to się tata dowiedział. Kolejny piękny, cudowny dzień. Zaczynamy od kawy. Kawa przygotowana. Oj, cudowny Kacper, nie ostry. O, ostry już. <laughs>
A co to znaczy nieostry?
Kiedyś ci wytłumaczę.
Zamazany. Tak, to jest tak.
Co ja będę jadł? Na razie to będę pił kawę, nie mam głowy do jedzenia na razie. Zaraz coś wymyślę. Dzieci na tarasie. I co, podoba wam się?
Chodź, Walery. Bez mleka?
Mhm.
I zobacz, szkoda, że nie słodzisz, bo cukier za sześć pięćdziesiąt.
Słodzę.
Słodzisz? Ile kostek? Proszę.
No nie wiem, a kostka to jest jak łyżka?
No tak liczmy.
No to rzuć, zobaczymy. Na bogato.
Jeszcze jedną?
Polski cukier na licencji.
Nie, bym dała jedną.
Jedną?
Rzuć jeszcze jedno.
Jedna. Mama.
Tata chciał dwie, no co zrobi tata?
Dwie łyżki?
No?
No bo to było... Na chwilę zdejmuję sobie wszystko.
Pokaż, Kacper, jak wyciągasz.
Co?
Wyciągasz glony?
Tak. Bo Natalka inaczej nie wejdzie do morza.
A, no to pokaż, jak wyciągasz. Masz?
Złapałem tu.
Kilometrów narobi?
No i mam nadzieję, że wejdę.
Tu karmiciel. <laughs>
On tam nagrywa.
Tu żywiciel.
Tu żywiciel.
Muszę już wchodzić, prawie jest czysto.
Kolego, może coś? Na ząb?
Nie.
Będzie zakopywanie mamy. A ty, Kasper, co?
Niech się mama przyzwyczaja już do piachu.
Nie, Kacper, ty dajesz tam e, błoto, robisz, żebyśmy potem mieli peeling na nogi ty moje.
Jak ja cię zaraz zmoczę.
To jest... Jest tam.
Aj, matka!
No całe.
Całe. Zdecydowanie całe.
Całe, ale będę miała wilgotne włosy.
Możesz się potuptać.
Ale fajnie. I Kacper, potem to sobie wejdę. Kacper, nie, Kacper, masz swoje!
Cicho.
Kacper, potem to sobie nałożymy na nogi, a potem to
Gdzie ma swoje? No.
jeszcze wejdę bez a ty tam do głębokiej wody albo bez ciebie. A ja chcę wejść do głębokiej wody.
No tata wchodzi. Czemu nie wchodzisz?
A.
Co tam, Kasper? Trzęsiesz się, ale spoko, nie? Nie ma to jak zimny Bałtyk.
Ja?
Ła!
Ale dostałem!
Co, Kasper, czynisz teraz?
Mama jest w spa.
Aha.
Mogę ruszać nogami?
Mhm.
Aha.
Tylko uważaj, żeby ci nie spadło.
Mhm. Postaram się.
A ja potem jeszcze dosypę ciepłym piaskiem na wierzchu, prawda, Kacper? Trzeba, żeby było lepiej.
No i tak, to można odpoczywać chyba.
O ja! Nieźle, nie? A ty co masz? Ośmiorniczkę, która zmienia miny.
Przegra.
Tu wrzucaj złotówkę.
Tutaj?
No.
Idziemy zobaczyć, jak tata przegrywa. O.
No ale prawie spadnie. No, przegra.
Tu wrzucaj złotówkę.
Tutaj?
No.
Idziemy zobaczyć, jak tata przegrywa. O.
No ale prawie spadnie.
Nie. Nabierają was, a wy wrzucacie.
Co? W końcu kiedyś wypadnie. No.
I co?
No i nawet nie spadły, widzisz?
Mm.
Ale dzisiaj Natalka rybę będziesz jadła.
Ja, ja, ja.
Ja taki kebab. A Kasper nuggetsy z frytkami. A mama to jest niespodzianka. To będzie później. Obiad własnej roboty. A jednak ryba. No wtopa z placem zabaw. Niby fajnie, że jest. Ale nie było tego w planach teraz.
To miał być, miał być tylko spacer po parku, a tu o.
A tu wychodzisz za rogu i o, plac zabaw. Nie dadzą ci spokoju.
Dałem, że na wakacjach są.
Tak.
Mają czas. Ja myślałam, Kasper, że tu zjedziesz, a ty na tą dużą idziesz? Ja nie wiem, a jak ty wejdziesz tam?
A jak tam wejdziesz?
Potem.
Aha. Rozumiesz go.
To dlatego robię specjalnie, żeby się dało wchodzić.
Przecież jak on tam wypadnie, to panie.
No co ty, jak ty tu wejdziesz?
Nie, no za wysoko jest to lepiej.
Tam masz rurę, zobacz.
Tamtą rurę lepiej.
Okej, a będziesz czekać na dole?
Powoli. Tak.
Będę czekać na dole.
Zobacz na dole, jak wygląda.
Dobra.
Ale krótka. Zjadę tak.
Wystarczy.
Zjadę tak.
No, to zjeżdżaj.
Zjadę. A ty bądź na dole i, i nagrywaj.
Dobra.
Nagrywaj go.
Mama, nie jesteś tam na miejscu, gdzie będę...
No. Jestem na miejscu łapania. O, gratuluję.
Fajnie było. Tak tylko w tej...
Odpoczywamy kropka p l.
Ładne zęby masz.
Weź u, u, normalnie zrób się. Sobie z Kasprem odpoczywamy na takiej ławeczce, nie? Żeś uderzył tu we mnie jak tym gokartem w ścianę.
Mm.
Ile taki gof?
Z bitą śmietaną osiem złotych tutaj.
Mogę spróbować bitą śmietaną?
Pan też?
Nie za słodka, ale dobra.
Ile natka takie cudo?
piętnaście złotych. A, a możesz dwie jedynki, dwie jedynki?
Daj Kasperkowi spróbować, czy tobie też smakuje.
Kacper, próbuj.
Tak.
Nie upuśćcie tego.
Ja to jeszcze jest. Tak, na policyjnym.
Co?
Smakuje. O, jest już. No jest.
Aha, no to grajcie jak jest.
Ale nie ma tego.
Aha.
Pola.
Pieniążka.
Nie ma pola magnetycznego.
No uderz.
No uderz.
No ty uderz.
Właśnie, to wrzucaj piątaka i macie trzy gry.
Masz?
Ja to na jedną ja się załapię, nie?
O, u mnie jest. Dobra.
O, Kasper, jeden zero.
Chyba tyle złapałaś.
Driver jesteś.
Wideo kręcę dla widzów.
No.
Ale mnie spiekło dzisiaj.
Nie jest mokre.
A dzisiaj było dwadzieścia dwa stopnie według pogody nawigacji, tak.
Mokre jest, wykręć mam.
Według aplikacji pogodowej. I był po prostu skwar. Teraz odpoczęliśmy trochę i idziemy jeszcze raz na plażę. Jest
Ale nie pływać tylko na zachód.
Jest godzina chyba dziewiętnasta.
I zachodu raczej
A jutro ma być trzydzieści pięć stopni. Kasper, co tak no ustawiałeś te?
pękłam.
Zakaz kopania.
Ale ja to ustawiałam.
A dlaczego tak?
Za... Zakaz kopania?
Ja to ustawiłam.
Aha.
A w ogóle to podoba ci się w tym Dziwnowie?
Tak.
Fajnie?
Tylko że trochę daleko do plaży.
Do, do czego?
Co daleko?
Do plaży.
Do plaży daleko.
Do plaży daleko, Kasper?
<laughs> Chyba w Ostrowie dawno nie byłeś.
Mamy najbliżej do plaży ze wszystkich y, kwater nadmorskich naszych.
Kwater.
Zaczekajcie, pobiegnę najdalej tam, tam do, tam do, gdzie byli, byłem i potem biegnę do was.
Dobrze. Dobrze.
Ale ja pierwszy dobiegnę.